Witam Was serdecznie z Kazunia Polskiego. Byłem tutaj jesienią 2024 roku. Wtedy już stał tu szkielet i prezentowałem Wam, jak wygląda zabezpieczenie przeciwpożarowe szybu kominowego z kreozytobetonu. Ten film obejrzało około 800 osób, a teraz jestem tutaj po raz drugi i opowiem Wam o tej budowie na tym etapie. Tutaj ciekawą rzeczą jest między innymi to, że ten dom będzie połączony ze starszym budynkiem. Takie dostaliśmy zadanie od inwestorów po to, by wykorzystać go w celach gospodarczych, dokładniej na garaż i na taki skład narzędzia, powiedzmy ogrodowe i tak dalej. I stąd ta budowa jest dosyć charakterystyczna i pokażę Wam również ten jej element, więc zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, tu jest budynek, który wznieśliśmy od zera na nowym fundamencie, a tu jest stara część. Ta stara część to nie była wybudowana w sposób zbyt dbały, ale nie musiała być. Nie dziwię się osobie, która to kiedyś wznosiła, ponieważ to był taki budynek gospodarczy, który też i z czasem zaczął służyć za jakiś punkt komercyjny, sklep bodajże, czy coś takiego. No i należało tutaj w związku z tym, żeby doprowadzić estetycznie ten budynek do porządku, wykonać dodatkowy wieniec, róż taki prosty i tu kolega bardzo mocno się angażuje w to, żeby wyprostować tę ścianę optycznie, a styropian być musi tutaj na tej ścianie, ponieważ inaczej nie będzie możliwości wykonać warstwy tynku, bo na murze ten on odpadnie bardzo szybko. I pokażę Wam, o jakie niedokładności tu te wczesne chodzi. Między innymi widać, w jakiej odległości jest ten pierwszy słupek od ściany elewacyjnej, a w jakiej jest ten drugi, więc tutaj robota, którą wykonuje nasz kolega, no nie jest prosta, bo trzeba cały czas trzymać się kąta żyłki, docinać to jakoś odpowiednio, pianować, żeby ten kąt zachować przez całą długość tej ścianki elewacyjnej. Dopiero potem powstanie tutaj tynk, no i to wszystko ładnie zrówna się wizualnie z nowo powstającym tutaj domem obok. Przejdę teraz, pokażemy dom z każdej strony. Poza tym zobaczycie go jeszcze na wizualizacjach elewacji, które otrzymałem z biura i zobaczycie też rzut płaski pomieszczeń parteru i poddasza użytkowego, bo właśnie z takim domem mam tutaj do czynienia. Co charakterystyczne, dom jest dosyć wąski, bo i działka jest wąska. To też taki projekt adresowany do tych osób, które mają właśnie wąskie działki i chciałyby w miarę komfortowy duży dom wybudować, a ograniczeni są powierzchniowo. No i za chwilkę zobaczycie, jak to wygląda.
Działka jest wąska, w najszerszym miejscu ma szerokość około 20 metrów. Dom ma prostą bryłę z dachem dwuspadowym o kącie nachylenia 40 stopni. Pokryty jest blachodachówką imitującą gont betonowy. Dom będzie się prezentować minimalistycznie, ale za to ponadczasowo. Dzięki licznym przeszkleniom o dużej powierzchni będzie wyglądać też nowocześnie. Co zasługuje na szczególną uwagę, to bardzo logiczny i przemyślany układ funkcjonalny jego wnętrz. Co ważne, byłbym zapomniał, tutaj oczywiście nie sama piana, to nie tylko będzie klejone, ale jeszcze damy kołki, żeby ta gruba warstwa przy tej ścianie dobrze się trzymała tej powierzchni. No i w ten sposób będziemy mieć pewność, że to będzie wyglądać już nie tylko ładnie, ale i będzie wytrzymałe. A koledzy przygotowują już klej na fasadę. Dzisiaj nie ma szczęśliwych warunków do tego, żeby to robić. Jest za słonecznie, wszystko by schło za szybko i mogły pojawić się nierówności. Unikamy takich rzeczy. Wiem, że część tej elewacji będzie robiona wieczorem. Słuchajcie, to jest poświęcenie. No, staramy się wszystkich terminów pilnować. Jeżeli nie da się za dnia, to zrobimy to o takiej porze, która to umożliwi. I no, tutaj dzień pracy jest <laughs> oficjalnie normowany, ale bywa tak, że jak mus to mus i trzeba działać. Słuchajcie, to co wam pokazuję, to jest tylna elewacja, tu będzie jakiś taras. Ja przypuszczam, że akurat ten budynek w tym przypadku będzie bardzo korzystnie działał na tę całą powierzchnię tutaj po wyjściu na ten taras, ponieważ będzie troszeczkę odsłaniał od wiatru, bo tam są takie pola, duża przestrzeń od tamtej strony budynku. Jak będzie wiało, to gdzieś mieszkańcy tego domu będą korzystać z tylko takiej bariery przeciwwiatrowej. Ta bryła jest niewielka, dom jest wysoki, a wąski, ale te przeszklenia powodują, że ta bryła wygląda lekko i bardzo przyjemnie się prezentuje. Tutaj będziemy mieli elewację boczną lewą z oknem fix i jest jeszcze jedno okno, już nie pamiętam, wybaczcie, w tym momencie, czy to jest kuchnia, czy to jest po prostu okno w salonie. No ale za chwilkę wszystkiego się dowiemy, jak wejdę do środka. Ściana kolankowa też od razu wspomnę, jest dosyć wysoka, więc te pomieszczenia, z tego co pamiętam, u góry na poddaszu użytkowym są ustawne. Dzisiaj wieje wiatr, jeszcze to jest dosyć piaszczyście, zawiewa w oczy i ta elewacja Już niebawem będzie zaciągnięta klejem, siatką, klejem, podkładem, bo tu jest właśnie cień, chłopaki przygotowują się do robót. Niewielki taki występ, gzymsik ma służyć jako osłona przeciwdeszczowa. Może nie jest szeroki, ale też będzie pełnić swoje zadanie, jeżeli nie będzie docinać wiatr. I tu jest część frontowa tego budynku już zastanego na tej działce. Jest jeszcze, co widać, wejście starego typu, jak do jakiegoś sklepu. No i to wejście zostanie przerobione. My tutaj wykonamy wrota garażowe i nasz inwestor będzie sobie wykorzystywać ten budynek jako garaż. Bardzo słuszna koncepcja moim zdaniem. Trzeba wykorzystywać, jeżeli ma to oczywiście sens ekonomiczny, a tutaj widocznie ma, bo zostało wszystko policzone przez inwestorów. W ogóle to, co bardzo ciekawe, też wykorzystamy to pomieszczenie drugie z tyłu na pomieszczenie techniczne i ten dom będzie mieć ogrzewanie na kocioł kondensacyjny, na gaz w wersji podłogowej. Tam znajdują się urządzenia grzewcze. Dobrze, więc wchodzę do środka domu, do nowej części i obejrzymy sobie pomieszczenia parteru i poddasza użytkowego. Sam jestem ciekaw, jak to teraz wygląda. Generalnie domy o takiej bryle często bardzo miło zaskakują, bo z zewnątrz wyglądają bardzo kompaktowo, a w środku okazuje się, że przestrzeń, którą oferują, jest naprawdę spora, wygodna, funkcjonalna. Nie znajduję więcej epitetów, ale uwierzcie, tak jest, bo to już kolejny taki wąski dom, który budujemy i one zawsze fajnie wychodziły. No i tak, tu mamy wiatrołap tradycyjnie z miejscem na szafę odzieżową po prawej stronie. Wnęka jest spora, zmieści się tutaj z pewnością duża szafa. Odwrócę się za siebie. Drzwi wejściowe będą powiedzmy 70 do 30%. Tutaj mamy skrzynkę elektryczną, podtynkową. Też klasycznie takie sprawdzają się idealnie, łatwo je wprawić między sekcje belek. No i co? I wchodzimy dalej. Mamy niewielki korytarz. Po prawej stronie mamy od razu łazienkę. Łazienka jest podłużna, ale za to w tamtej części znajdować się będzie duży prysznic, no, wygodny, łatwo się obrócić. Tutaj ta szerokość zapewni naprawdę komfort podczas brania kąpieli pod natryskiem. Jest sporo miejsca. Odwracam się w drugą stronę. Tu będzie część na umywalkę. Idziemy dalej. Wychodzę z tego pomieszczenia i słuchajcie, tutaj jest jeszcze, mimo że ten dom jest kompaktowy, miejsce na sypialnię zagospodarowaną aktualnie przez kolegów, którzy tutaj pracują.
Odwrócę się napięcie i to też całkiem fajne pomieszczenie. Wychodzę dalej, no i teraz chciałbym zwrócić Waszą uwagę na to. Patrzcie, dom jest kompaktowy, ale salon jest naprawdę uroczy i jeszcze do tego kwadratowy. I jest spory, będzie bardzo ustawny, świetnie przeszklony. Będzie wyłapywać promienie słoneczne, które będą wpadać do niego od strony południowej. Także będzie widny przez większość dnia. W zasadzie tam jest kierunek zachodni, z tego co się zorientowałem. To jest naprawdę świetnie przemyślane posadowienie budynku. No i oczywiście też projekt. Projekt powstał w naszej firmie. Tutaj chwała za to inwestorom i architektowi, że tak fajnie to wymyślili, bo podwórko jest niewielkie, jest to dookoła gęsta zabudowa, a mimo to tutaj panuje piękne, naturalne naświetlenie wnętrza. Ten szyb kominowy pokazywałem Wam na pierwszym filmie. Link do tego filmu pojawi Wam się w prawym górnym rogu ekranu. Tutaj będziemy mieć sekcję radiowo-telewizyjną, czyli wypoczynkową. Jak będą rozłożone meble, nie wiem. A teraz mówiłem Wam o tym oknie na zewnątrz i to okno znajdować się będzie w aneksie kuchennym. Aneks kuchenny tutaj wygląda na taki otwarty, ale nie wiem, jaki jest plan inwestorów. Co prawda wydaje mi się, że pewnie będzie to jakieś przepierzenie, najprawdopodobniej w postaci jakiegoś baru, bufetu. No, wygląda to bardzo fajnie, bardzo funkcjonalnie. On też nie jest jakby w jednym obrębie tego salonu, jest bliżej drzwi, więc nie sprawia takiego wrażenia, jakby ten aneks był w samym salonie, co niekoniecznie musi się podobać. No, mnie osobiście nie, gdybym miał wyrazić opinię, a to jest w porządku. I za chwilkę pokażę Wam otwór schodowy. Właściwie tu mamy klatkę schodową, nie otwór schodowy. Tutaj część tej klatki schodowej zostanie wykorzystana na schowek i tam będzie można dodatkowo gromadzić jakieś przedmioty, składować może właściwie. Tu mamy rotametry instalacji podłogowej, grzewczej parteru i już udaję się na górę. Zanim to zrobię, pokażę Wam, no jest tu wysoko, nie ma co. Jak wygląda klatka schodowa z perspektywy parteru tutaj póki co. Schody będą oczywiście z zabiegiem. No dobrze, wchodzę do góry. Jestem na poddaszu użytkowym. Tutaj naprawdę się nie myliłem, jest to bardzo fajna powierzchnia mieszkalna. Wąski jest ten hol, bo wąski jest dom, ale nie czuję się tutaj tak klaustrofobicznie, on jest długi. Idę najpierw może do tej części sypialnianej, tutaj będzie największa sypialnia, sypialnia inwestorów. Spore pomieszczenie z taką wnęką, którą będzie można wykorzystać być może jeszcze na jakiś mebel, powiedzmy biurko do pracy. Dodatkowo będzie całkiem pokaźna garderoba. Słuchajcie, powiedziałbym nawet, że bardzo duża garderoba.
Mimo iż dom wydaje się <laughs> niewielki, to ktoś tutaj poszalał. <laughs> Jeżeli chcemy szaf wnękowych, jakiejś zbyt dużej liczby mebli, no to słuchajcie, warto zainwestować w taką większą garderobę. Co do pozostałych pomieszczeń, to tu będziemy mieli bardzo ładną łazienkę u góry, doświetloną oknem połaciowym Fakro w kolorze białym. Rzadko takie widuję, raczej klienci decydują się na okna w okleinie drewnopodobnej, ale to też bardzo uroczo wygląda. I idziemy dalej. Tutaj jest drugie pomieszczenie, w zasadzie przydzielone jedną ścianą działową i tu mamy pomieszczenie pralni, tu będzie pralnia. I tak też jak namawiamy często klientów, czy też sugerujemy bardziej, no warto też mieć pralnię, jedno takie pomieszczenie mokre, w którym swobodnie przepierzemy wszystkie ciuchy, jak jeszcze są dzieciaki, no to tym bardziej. I oczywiście tutaj rotametry, bo na posadzce mamy tutaj anhydryt, gdyż tak jak mówiłem Wam pewnie i w pierwszym filmie na temat tej budowy, tutaj będzie ogrzewanie podłogowe. No i to nie wszystko. Mamy jeszcze jedną sypialnię po tej stronie. Też ładne wnętrze, świetnie doświetlone, zarówno od tej strony południowo-zachodniej, bardziej południowej, tutaj chyba, i tutaj mamy okna. Okna teraz klasyk, bo zamiast robić balustrady francuskie, dolna część jest nieotwierana, jest to fix, a górna część otwierana. I teraz chcę wam powiedzieć nową rzecz. Ci wszyscy, którzy będą chcieli budować się z nami, skorzystają na tym, że zaczęliśmy stosować nowszą wersję okien firmy Drutex, tak zwane okna bezzawiasowe. Nie widać tutaj w ogóle zawiasów na zewnątrz. Okno jest, wydaje się, bardziej masywne, cięższe, grubsze. W ogóle zawiasy znajdują się od strony wewnętrznej. Tak to wygląda. Myślę, że jest to korzystna modyfikacja. No, ja szczerze powiedziawszy, jakoś mocno mi to nie przeszkadza, ale gdybym miał wybór, to też wybrałbym takie okna. No, po prostu estetyka, nowoczesność. Fajnie, fajnie to wygląda, naprawdę. I są to okna oczywiście dwukomorowe, trzyszybowe. Przejdę do kolejnej sypialni, w zasadzie odbicia lustrzanego. Mówiłem o tych oknach Fakro. Tutaj też mamy identyczną sytuację i również nowy typ okien elewacyjnych.
Idziemy sobie dalej. Stanę tutaj. Wejście będzie tutaj, to będzie pierwszy trep. Tam będzie zabieg. Tu będzie w takim razie barierka. A tu co będziemy mieli? W tej łazience, jeszcze wróciłem do pomieszczenia łazienki. Mamy miejsce oczywiście na wannę. Tu będzie WC i tu będzie kabina prysznicowa, co też widzę po zaworach. A tutaj jak to wygląda? Tu będą, już widzę, odpływ do pralki, zawór do pralki. Obok zapewne jakaś suszarka kondensacyjna. Nikt już raczej nie kupuje tych podłączonych do sieci, to nie ma sensu. Jeszcze zrobię szerszy rzut w tym pomieszczeniu. Garderoby naprawdę fajnie. I często garderoby, słuchajcie, są ślepe, nie mają okien. A dlaczego tego nie robić? No i tym bardziej w takim dużym pomieszczeniu. Nie tracimy wiele przestrzeni na ścianie, a z drugiej strony jest widno, wchodzimy. Jest oczywiście wygodniej wtedy, nie wiem, przebierać te ciuchy, gdzieś tam można postawić deskę do prasowania, przecież tutaj również sobie wyprasować coś na miejscu. Naprawdę myślę, że bardzo fajnie przemyślany jest ten układ funkcjonalny tego domu. I tutaj mówię nie tylko o poddaszu użytkowym, ale też o parterze. I moim zdaniem jest to jeden z takich ciekawszych budynków, niewielkich, z poddaszem użytkowym, jakie budowaliśmy tutaj w ostatnim czasie. Mechaniczne docieranie, jak widzieliście, taką pacą elektryczną. No to już zupełnie inna jakość później przy wykonywaniu drugiej warstwy kleju. No, jest ta pierwsza dotarta. Jak to kolega mówił przed chwilą, za drugim razem już ręczna paca tak nie skacze, jest praktycznie idealnie, co ma swoje przełożenie oczywiście w jakości docelowej warstwy tynkarskiej. No, następnym razem jak tu będę, na pewno już to wszystko będzie wyglądać na tip-top. Dla kogo taki dom? Moim zdaniem bez problemu dla rodziny cztero- albo nawet pięcioosobowej. Słuchajcie, jest to niewielki budynek, ale jeżeli dobrze policzyliście, on ma aż 4 sypialnie, czyli rodzice mogą mieć swoją własną małżeńską, a dodatkowo może być jeszcze sypialnia dla każdego dziecka, ewentualnie jeżeli jest to dwójka, jeżeli trójka, to i dla trzeciego. Jeżeli tylko dwójka wrócę, to będzie tam na dole fajny pokoik gościnny. Patrzcie, dom nieduży, a jest duża garderoba, jest też spora pralnia. To na pewno w znacznym stopniu udało się osiągnąć dzięki przeniesieniu pomieszczenia technicznego do tego starego budynku, który będzie służyć za garaż i magazynek, plus właśnie pomieszczenie techniczne. Ale uwierzcie mi, gdyby dobrze to rozplanować, to na dole można było trochę zmniejszyć tę łazienkę, czy ograniczyć ją tylko do funkcji WC-u i zrobić tam jeszcze pomieszczenie techniczne. Więc nawet bez tego starego fragmentu udałoby się tutaj zrobić bardzo fajny i funkcjonalny dom, myślę o wnętrzu. Co do zewnętrznej formy, mamy tutaj bardzo klasyczną bryłę z dachem dwuspadowym, ściany wysokie, ale poszerza optycznie tę bryłę właśnie ten stary budynek obok i to wszystko będzie wyglądać fajnie. Ja też niejednokrotnie mówię, słuchajcie, nie traktujcie tak docelowo brył budynków, które projektujemy, skupcie się na wnętrzach, na funkcjonalności. Lepiej pójść coś bardziej klasycznego, bo i tak z czasem będziecie mogli sobie coś tam dobudować, jakiś taras, jakąś wiatę przed domem i to wszystko zacznie stanowić jedną całość i dom całkowicie zmieni swoje oblicze wizualne. Na przykład tak było z moim domem. Na początku wydawał mi się szeroki, a wąski, a później okazało się, że jak dobudowałem wiatę i taras drewniany z pergolą, to stał się zupełnie innym budynkiem. Na dzisiaj to tyle. Niebawem udam się na kolejną budowę. Będzie to realizacja w Konstancinie Jeziornej. Tam wykonujemy teraz obróbki blacharskie i tynkarskie tej niewielkiej wiaty, którą widzieliście. Sama ta wiata będzie naprawdę bardzo efektowna i ciekawa. I też lada chwila wykonamy też blachy ozdobne na elewacjach bocznych, bo wiem, że już jest wykonane drewno na całej fasadzie, nawet tynki, no ale te prace blacharskie zajmują trochę czasu. Nie chcę wchodzić tam pomiędzy, raczej udam się już, kiedy wszystko będzie na tip-top gotowe. No to tak jak powiedziałem, dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Was jeszcze raz i do zobaczenia. Cześć!